Przed nami najważniejszy moment z życia Pablokoptera. To właśnie dziś okaże się, czy po odpaleniu na maksa silnika lotniczego maszyna wzniesie się w przestworza. Jednakże zmiana silnika z motocyklowego na lotniczy to bardzo poważna zmiana, a jak wiadomo, każdy silnik potrzebuje indywidualnego podejścia, dlatego zanim odpalimy ten silnik na maksa, będziemy potrzebowali systemu, który pozwoli nam na kontrolę silnika z bezpiecznej odległości. W ostatnim odcinku zrobiliśmy taką prowizoryczną pociągarkę gazu na drutach miedzianych oraz sanie ma wiele do życzenia, właśnie odpadło. Dlatego w pierwszej kolejności zamienimy te prowizoryczne druty miedziane na profesjonalne linki, które pozwolą nam na zdalną, precyzyjną kontrolę. Ja tutaj mocno propsuję ten silnik, bo szczerze jest tu wszystko takie proste, że właściwie można samym śrubokrętem wszystko porozkręcać, ponaprawiać. Porównuję sobie z tym motocyklowym silnikiem, gdzie naprawdę wszystko było dużo bardziej skomplikowane. A tutaj zobaczcie, prosta sprawa i teraz tą linkę. Ja kupiłem taką, żeby była przystosowana do tej wielkości. Wystarczy, że tutaj plasticzek wyciągniemy. Wsadzamy do otworku tak. Cyk, zabezpieczone, plastik z powrotem i w ten sposób już jest całość gotowa, można pociągać za linkę. Z kolei na minus jest to, że musimy dwa gaźniki osobno kontrolować. Mamy oczywiście dwie osobne linki do każdego gaźnika po kolei, ale te linki na końcach będą znowu połączone. Jeżeli pociągniemy dwie linki na raz, no to powinny dwa gaźniki w takim samym stopniu się otworzyć. No i skoro mamy już jedną stronę linek przyczepioną do gaźników, to po tej stronie musimy oczywiście zrobić jakieś trzymadełko tych linek. Ja zrobiłem taki płaskownik z otworkiem i tutaj mamy śrubki, które akurat tak się składa, że pasują w ten sposób, nakrętki oczywiście. Cyk. I druga tak samo. I to ustrojstwo możemy gdziekolwiek przymocować, gdzie będziemy chcieli, żeby było miejsce do dodawania gazu, ale żeby nam się te linki dobrze naciągały, ja z powrotem użyję kostki elektrycznej, bo ona fajnie działała ostatnim razem. Tutaj nie ma jakichś wielkich sił, nie ma co, wiecie, nie ciągnie się za mocno tych linek, więc taka kostka wytrzyma. Takie proste rozwiązanie, ale wydaje mi się, że naprawdę jest, można powiedzieć, niezawodne. Przynajmniej nie, nie zawodziło mnie ostatnio. Zakładając, że się nie poluzują te linki, jeżeli to jest dobrze dokręcone, to jesteśmy w stanie pociągnąć i dwie linki się naraz ciągną o taki sam dystans, więc gaźniki też się otwierają w, o taki sam, wiecie, szparkę. Cyk. Ja planuję zrobić tak, że jeżeli będziemy mieć tą linkę taką do pociągania zdalnego z bunkru, no to ta linka będzie zaczepiona w tym miejscu. Tutaj połączymy ją z tymi kabelkami i mamy naprawdę fajne dodawanie gazu. Ze ssaniem będzie bardzo podobna sprawa, natomiast chciałem wam tutaj pokazać, no zobaczcie tylko, jakie to jest wszystko misterne. Tutaj sobie zakładamy końcówkę linki, nakładamy taki pewnie mosiężny krążek. Linka już nie może wypaść, na to sprężynka. Strasznie mi się podoba to, jak to jest wszystko rozwiązane. Widziałem inne gaźniki, no i były takie, wiecie, bardziej lelawe, ale tutaj naprawdę jestem pod wrażeniem, jak to wszystko wygląda.
Przy ssaniu będzie różnica natomiast po drugiej stronie, ponieważ to będzie lokalne, czyli będziemy mieć taką wajchę, dokładnie taką samą, którą użyliśmy podczas pracy nad kosiarką. Sprawdziła się świetnie, więc tą samą zastosujemy tutaj. A dlaczego lokalnie? No bo ssanie będziemy odpalać przy uruchomieniu silnika. On sobie chwilę pochodzi, nagrzeje się, później ssania już nie potrzebujemy, możemy go wyłączyć. Nie potrzebujemy go wyłączać zdalnie, dlatego całość rozwiążemy na miejscu i ja zrobiłem takie same mocowanie jak z drugiej strony do gazu, tyle że dospawałem jeszcze taką rureczkę. Do tej rureczki przymocujemy od razu tą wajchę w ten sposób. I tutaj właśnie jest ta różnica, ponieważ teraz musimy jakoś zabezpieczyć te linki w tej tutaj wajsze. Ja wpadłem na pomysł, żeby taki nieco większy pancerzyk dać. To jest pancerzyk od nieco grubszej linki. W nim się zmieszczą dwie te linki, które tutaj używamy. Pozwólcie, że ja to tak wsunę na siłę. O! I tutaj przychodzi nam z pomocą taka baryłka. Ja kiedyś kupiłem takie baryłki, okazuje się, że się w końcu przydadzą. To jest baryłka na, na śrubkę, czyli wsadzamy sobie dwie linki przez środek i możemy to sobie zabezpieczyć. No i teraz tylko te linki trzeba wsadzić do mocowania na wajsze. Nie wiem, jak się odmienia słowo wajcha, zawsze mówię wajsze. <laughs> Czy tak się odmienia? Jacyś poloniści na czacie. Ktoś mi powie, jak się odmienia słowo wajcha? Tutaj widać też, że ten mechanizm z tym pancerzem spoko jest, że on właśnie te linki ściąga do siebie razem, żeby pracowały. I możemy przechodzić do gwoździa naszych zmian, czyli napinacza. Jak pewnie zauważyliście, w ostatnim odcinku był założony po złej stronie. Ja się dopiero zorientowałem podczas montażu filmu, zobaczyłem na nagraniach, że jest założony z złej strony, dlatego przemieniłem go na drugą stronę. Chodziło o to, że jeżeli silnik się kręcił, to z tamtej strony i tak było napięte, a z tej strony był luz, którego nie niwelowaliśmy. Ja teraz już nakładam z powrotem te paski, które ściągnąłem podczas montażu. I z tej strony, jak sobie już naciągniemy, to powinien zacząć się kręcić. Silnik kręci silnik, więc spoko jest. Ja na początku planowałem zrobić z tego wajchę, którą będziemy pociągać i wszystko spoko, tyle że tutaj by była już olbrzymia siła, bo widzicie, że początkowo otwór mocujący był tutaj, więc przekładnia była bardzo duża. Jeżeli ja sobie leciutko pociągnąłem za tą stronę, to tutaj mieliśmy olbrzymią moc nacisku na pasek. Natomiast z czasem podczas ewolucji tej wajchy zrobiłem jeszcze jeden otwór, a teraz jeszcze kolejny i w tym momencie mamy praktycznie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, czyli jeżeli potrzebujemy osiemdziesiąt kilogramów nacisku, to ja będę musiał to pociągnąć z, z taką samą siłą, osiemdziesiąt kilogramów, co już jest bardzo dużo. Dlatego, żeby rozwiązać ten problem, mamy tutaj znaną już wajchę. Ona właśnie służyła do pociągania sprzęgła w poprzednim modelu tego helikoptera i tak samo podłączymy sobie ją. Ja ją przymocuję tam, gdzie była na początku przymocowana, czyli mniej więcej w tym miejscu będziemy sobie ją zdalnie pociągać. Ona z kolei będzie pociągała linkę, która będzie podpięta do tej wajchy. Zrobiłem takie mocowanie z jednym otworkiem. I do niego wsadzamy linę ze sprężyną. Jest tutaj zrobiony taki właśnie otwór, żeby to się ładnie tu za-, zacisnęło. Następnie nakładamy sprężynę i to mocowanie znajdzie się w tym miejscu przy samej rączce.
No i wielki test, mamy tutaj linkę poluzowaną, więc tutaj nie powinno nam odzierać opasek, nie odziera, kręci się swobodnie rolka. Natomiast po pociągnięciu wajchy, cyk, widać, że bardzo mocno wchodzi w głąb i zaciska nam e, pasek. No, naprawdę, nie wiem, czy bym dał radę to mocniej ścisnąć. Człowiek się całe życie uczy. Ja chciałem zrobić taką rurę, która będzie y, pozwalała na zasysanie powietrza, wiecie, z góry scelować powietrze tak, żeby leciało i wprost do silnika, bo tutaj jest wlot powietrza. Sobie myślę, no dobra, no można zrobić z rurek P V C. Duże te rurki by były takie ciężkie, wiecie. Pomyślałem, no dobra, jak nie, to zróbmy sobie z rury wentylacyjnej aluminiowej. Tyle, że nikt mi nie powiedział, że dostanę folię aluminiową spożywczą taką, jak się daje do jakiegoś piekarnika czy coś. To jest dosłownie... Jakby przywiał ten wiatr z wiatraka, z wirnika, to by rozwalił całe to, więc nie wiem, czy zostawiamy tak silnik, chyba trzeba tak zostawić. I niech sobie tam zasysa chłopak z podłogi <laughs> jakoś to powietrze, bo to nie ma sensu tego chyba montować. To się przyda, jakiś strój robota będziemy budować czy coś. Jeżeli nie musimy się już zajmować dostarczaniem powietrza do silnika, możemy przejść już do ostatniej, można powiedzieć, części kontroli naszego silnika i całego helikoptera, czyli obrotomierza. Ja tutaj już przygotowałem pakiecik, mamy dziewięciowoltową baterię. Tutaj to podpinam do kostki. Obrotomierz powinien działać. Za chwilę zobaczymy, czy się mu ostatnio nic nie stało. Coś tu lata, jakiś, jakieś... Kurde no.
Paweł.
On lata i mnie gryzie. O, już nie lata i mnie nie gryzie. <laughs> Najgorszy teraz właśnie etap. Zamiast komarów takie coś lata. Ostatnim razem mieliśmy jakieś dziwne perypetie, że nam pokazywało dziwne wartości, ale wielu z was napisało, że to dlatego, że mieliśmy za długi przewód. I wygląda na to, że to prawda. Przyspieszam delikatnie trzysta obrotów. No to by się zgadzało. Czyli wygląda na to, że taki obrotomierz nie może być podłączony do dziesięciometrowego przewodu. Jeżeli będzie krótszy, to będzie działał, więc my wracamy do obsługi lornetkowej. Nie wiem, jak inaczej to można zrobić, żeby dało się z dalsza kontrolować. Chyba że ustawimy jakiś telefon, żeby patrzył na to i nam wysyłał sygnał po internecie. Przypniemy mechanizm w honorowym miejscu nad samą głową Steve'a na trytytkach. No niestety słabo to widać przez tą lornetkę, to muszę przyznać, że będzie <laughs> trzeba się napatrzeć znowu. Właśnie też zauważyłem sprawdzony już sposób na to. Zobaczcie, jeżeli magnes jest obrócony jedną stroną, to ta lampka się nie miga. A jeżeli obrócimy sobie na drugą stronę magnes, zaczyna się migać i w ten sposób możemy sprawdzić, w którą stronę ma być obrócony magnes. Bo pamiętacie, mieliśmy już problem z tym, że nam nie chciało sczytywać, bo magnes był źle obrócony. No i teraz mamy już dowód, jak to łatwo sprawdzić. Wskazuje coś? <laughs> Można powiedzieć, że jak nie dziś, to nigdy, bo kiedy będzie lepsza okazja na to, żeby ta maszyna w końcu się wzniosła? Mamy już wszystkie bariery bezpieczeństwa zrobione. Ja tutaj wpadłem na genialny pomysł, zamiast pakować lin, które będą trzymać nam helikopter, daliśmy pręty. Jeżeli helikopter miałby się podnieść, to pręty go zatrzymają, w żadną stronę się nie przewróci, a jednocześnie nie obciążamy go samą liną. Tutaj trzeba uważać, bo śmigło mam dosłownie nad głową, także przy odpalaniu cały czas kucek musi być. Z tej strony mamy wyłącznik awaryjny, jakby coś się stało, jakbym tutaj zobaczył, że coś jest nie tak, to mogę to wyłączyć od razu. No i widzicie, już kabelki sobie lecą. Kabelki oczywiście lecą do naszego bunkru odsuniętego piętnaście metrów. Jednakże jest tutaj małe utrudnienie, biorąc pod uwagę, jak działa nasze sprzęgło oraz jak działa nasz gaz. Zapraszam tutaj. Mamy coś takiego, niestety nie będzie to takie proste, ponieważ w Hondzie, żeby rozsprzęglić, musiałem pociągnąć. Wszystko było ok, jak leciał sobie silnik, to ja po prostu puszczałem. Niestety tutaj działa to na odwrót, więc żeby silnik nam pracował i napędzał śmigło, będę musiał ciągnąć cały czas tą linkę, plus gaz mamy tutaj, który się cofa. <laughs> Cofa się niestety, czyli też będę musiał to trzymać wszystko. No i teraz zostaje pytanie, kto będzie trzymał lornetkę? <laughs> Natalko, chyba to będzie twoje zadanie, żebyśmy oceniali, jaki mamy R P M, ale jednocześnie musisz też nagrywać, więc nie wiem, jak to ogarniemy, ale jakoś musimy. Natalka, ty już się możesz powolutku udawać do bunkru. Życzcie Steve'owi powodzenia, życzcie nam powodzenia, trzymajcie kciuki. Natalka w bunkrze, wy zostajecie ze mną, mamy tutaj relację. Jeżeli coś będzie trząsło, to od razu przepraszam, nie jest to prosto obsługiwać wszystko. Ja tutaj ssanie delikatnie daję do przodu. Dam na maksa ssanie. <laughs> Przewróciłem się. Znowu trochę kopci. Śmigła się delikatnie kręcą, można je zatrzymać rękami. No to dobra, ja teraz daję tutaj napinacz. Trochę gazu. Nie wiem, czy, czy to tak powinno kopcić. Wyłączę go na razie. Nie da się wyłączyć.
Co ty gadasz?
Nie da się wyłączyć silnika. Trzeba tam podejść. Trzeba tam podejść.
In nomine Patris et Filii et Spiritus.
No tak, trzymaj tą dźwignię tak mocno tak, żeby jak najbardziej ją zaniżyć.
Ale, ale jajca. <laughs> Powiem wam, stało się, bo po prostu śrubka nam odpadła od masy, nie stykało się, silnika nie dało wyłączyć. Tutaj. O kurde, no. <laughs> Musieliśmy tutaj akcję mieć ratunkową, podejść tutaj. Ja szarpnąłem za tą linkę, żeby ją wyrwać z tego bunkru i żeby zmniejszyło nam troszeczkę gaz. Jak ona się odkręci, jak ona ma nawet zakrętkę taką samohamowną. Nie wiem, czy on nie był za, na za dużych obrotach, cały rozpuszczony na, na zimnym. Coś tu pokapało. No z tej przekładni się leje, no. Za dużo tam chyba oleju dalej jest. Nie wiem, jakie mieliśmy obroty w ogóle. Nie sprawdziliśmy <laughs> tego. My już trochę zdążyliśmy ochłonąć i wymyśliliśmy pomysł, jak sprawdzać te obroty zdalnie. Mamy tutaj GoProsa podpiętego, on sobie patrzy wprost na nasz ekranik. No i tutaj mamy podgląd. Teoretycznie, jeżeli pójdziemy za bunkier, chodź Natalko, zobaczymy. Zobaczymy, czy na taką odległość będzie to dobrze działało. Czy znowu będzie pokazywało wartości. No! Laguje. Jak się obróci tak? Przepraszam, to zaczyna lagować, czyli musimy być obróceni tak. <laughs> Tak będzie widać. No niestety nie ma lekko, ale nie widzę innego wyjścia, żeby to ogarnąć. Nie wiem tylko, czy to nie jest do góry nogami. To trzeba będzie, <laughs> trzeba będzie jakoś... Da się tu zablokować? Ym, tutaj jest blokada, tak? Czyli teraz jak zrobimy tak, no to trzeba będzie tak trzymać, o. Jakie mamy tutaj obroty? Osiem? Dobra, pociągam sprzęgło, żeby trochę go przydusić. Ile mamy? Kurde, to jest do góry nogami. dziewięćdziesiąt.
Sto.
Dobra. Zaciskam całkowicie tutaj e, pasek. sto czterdzieści. Wygląda na to, że nam nie rośnie powyżej stu sześćdziesięciu. Ile jest? sto sześćdziesiąt? Wyłączam. No ale mieliśmy sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt tylko obrotów, dałem dużo mocy i nic to nie dało. Co z tymi paskami? Co z paskami? Tutaj widzę, że no zobaczcie sobie, jaki jest problem. Ja puszczę tą dźwignię. Chodźcie tutaj zobaczcie. Kurczę! Pasek się kopci. To musi być nieźle gorące. Tylko może to schłodźmy, zanim się przepalą paski. O, ale to jest wysoka temperatura tych pasków.
Tego to się nie spodziewałem. Wiecie co, naprawdę bardzo długo zastanawialiśmy się teraz z Natalką, czy w ogóle ten odcinek dodawać, czy nie dodawać. Z jednej strony zapewne będziecie zawiedzeni, maszyna nie uniosła się nad ziemię, a z drugiej strony myślę, że nie fair byłoby, jeżeli nie zobaczylibyście tej próby, tych zmagań dzisiejszych, dlatego odcinek się pojawia i teraz co dalej z tą konstrukcją w ogóle robimy? Przyznaję, to jest porażka. Te pasy nie zdały się w ogóle, nie nadają się do tej konstrukcji. Zaczęły się palić, kopcić i one by nie przetrwały. Jakbyśmy nawet się unieśli, to za chwilę by się skończyło to na, na podłodze. I teraz, żebyście zrozumieli, dlaczego tak ta konstrukcja wygląda, a nie inaczej, sporo osób napisało: kup sobie sprzęgło odśrodkowe, będzie dobrze. No właśnie, jakby to było takie proste, tutaj by było sprzęgło odśrodkowe. Niestety nie jest to takie proste, ponieważ do pięćdziesięciokonnego silnika znalezienie sprzęgła, który nie kosztuje więcej niż cała ta konstrukcja, graniczy z cudem, dlatego też poszliśmy w takie rozwiązanie. Niestety nie spisało się, ale przynajmniej mamy lekcję, nie róbcie tak w domu. Jeżeli chodzi o słynny silnik lotniczy, to była bardzo duża inwestycja i nie żałuję jej wcale, bo przynajmniej sprawdziliśmy, jak to będzie działało. Uważam, że jeżeli by to naprawdę przeniosło napęd na te śmigła, myślę, że osiągnęlibyśmy te sześćset obrotów na minutę, ale nie, niestety nie zrobiliśmy tego, nie udało się. Ja myślę, że tutaj niestety muszę powiedzieć, kończymy ten projekt, kończymy ten projekt, ponieważ ja już zrobiłem wszystko, co mogłem, wszystko, co umiałem. Odciążyliśmy konstrukcję o około sto pięćdziesiąt kilogramów, mamy silnik lotniczy. <laughs> Jestem z wami szczery, więcej nie wiem, co możemy z tym zrobić. Konstrukcja wygląda też pięknie, bo ją pomalowaliśmy, jak widać, na marne albo nie na marne, będzie ładną ozdobą ogrodu, ale mam nadzieję tylko, że nie jesteście za bardzo zawiedzeni, mam nadzieję, że nie przestaniecie oglądać doktora Pablo. I tutaj nie zrozumcie też mnie źle, nie mówię, że nigdy nie wrócimy do tej maszyny, bo naprawdę Pablo-Kopter jest w moim sercu, mam bardzo duży sentyment do tej maszyny. Pracowaliśmy nad nią dziesięć odcinków, dziesięć pełnych odcinków, to była prawdziwa przygoda. Podczas pracy nad Pablo-Kopterem nauczyliśmy się znacznie więcej niż przy jakiejkolwiek konstrukcji na kanale i były różne wyboje, które zarówno was, jak i nas denerwowały. Oczywiście nie jesteśmy z kamienia, my też się czasem denerwujemy, ale były też wspaniałe chwile, które na pewno zapamiętam do końca życia. Tutaj doświadczenie się już objawiło. Pięknie się obraca ogon. Dawaj do zdjęcia! No to już na mnie czas, ja sobie tylko narzędzia popakuję. Co? No. <laughs> Są wibracje, nie można ukryć. <laughs> Ale mechanizm działa.
Zaczynam czuć respekt do tej maszyny. Helikopter bez pilota nie poleci. Mam jakiegoś ochotnika? Ja na pewno tam nie siądę. <laughs> Przywitajcie gromkimi brawami osobę, która zgodziła się to zrobić. Steve'a! Jak na niego tak patrzę. No, jest odważny, no to jest najważniejsze. Kręci! I nawet nie trzepie tak bardzo. Kurde, jakby to było takie proste. sto siedemdziesiąt sześć. Ma to szansę polecieć, naprawdę ma to szansę, teraz jestem tego pewny. Na tę chwilę chcielibyśmy się skupić na czymś innym, a mianowicie na dokończeniu bagi, które zaczęliśmy, nie dokończyliśmy. Mamy już do odebrania klocki hamulcowe od mechanika, mamy też stutrzydziestokonny silnik, który właśnie kurzy się w warsztacie, stąd też pewnie domyślacie się, dlaczego tak bardzo zależy mi na dokończeniu tej konstrukcji. To będzie prawdziwa frajda. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Ja z łezką w oku i nadzieją w sercu żegnam się z wami i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku.